Tomasz Kuriata, dzień dobry. Czy dobry wieczór, jak słuchacie tego na przykład wieczorem, to będzie za chwilę nasze kolejne spotkanie z Tomkiem Śnieżkiem. Tym razem, tak jak obiecaliśmy, porozmawiamy o kolejach.
Kolejne spotkanie o kolejach.
No właśnie, Tomek już się wtrącił, teraz możesz powiedzieć, bo twojego mikrofonu <laughs> nie włączyłem. Kolejne spotkanie będzie o kolejach. No to właśnie teraz za moment to się zacznie.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl. Radio Doba. Każdy na temat.
To już było słychać, że Tomek jest, chociaż bez mikrofonu. Teraz już mu włączyłem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam cię, Tomku, witam państwa.
Koleje. Zacznijmy po kolei.
Kolej na koleje i po kolei.
Kolej na koleje. Historia kolei to nie tysiące lat, tylko 200.
Tak.
No to może jak już jesteś historykiem, lubisz historię, no to przynajmniej na początek tak krótko, żebyśmy szybko przeszli na to, co się dzieje z kolejami na Dolnym Śląsku.
Proszę Państwa, 200 lat, 200 lat, kiedy w Anglii ruszyła pierwsza publiczna pasażerska linia kolejowa między Stockton a Darlington, także 200 lat, no to jest taka fajna rocznica i to się wszystko tam zaczęło, właśnie w Anglii, no a później kontynent europejski.
No, maszyna parowa zmieniła świat, jak dzisiaj internet czy sztuczna inteligencja, no ale myślę, że nie byłoby internetu i sztucznej inteligencji, gdyby nie było właśnie tej maszyny parowej. Dzisiaj nie będziemy promować maszyny parowej, ale będziemy na pewno promować mocno kolej, bo to jest, no Tomek nie musi mnie do tego przekonywać, bo on jest tym człowiekiem, który oczywiście wreszcie zrobił prawo jazdy i jeździ samochodem, co nie zmieniło w żaden sposób jego miłości do kolei. Tak myślę. No, potwierdź albo zaprzecz, ale myślę, że to dalej jest ta twoja miłość do tego, żeby jednak przemieszczać się taką komunikacją miejską, a pociąg to jest jednak klimat.
Tak.
Jak chciałem Państwu przypomnieć, że kiedyś Tomek zorganizował taką wyprawę, duże słowo wyprawa, żebyśmy przejechali Góry Sowie naokoło koleją. No nie udało nam się w jednym punkcie, bo musielibyśmy bardzo długo czekać wtedy, ale to się bardzo rozwinęło i za chwilę właśnie o tym porozmawiamy. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o historię, takie smaczki, ciekawostki i też te niezrealizowane plany, jeżeli chodzi o Góry Sowie?
Tak, to ich było wiele, ale właśnie zanim te tematy lokalne, to warto powiedzieć, że no kontynent europejski, bo zaczęliśmy od tej Anglii, ale bardzo szybko lata 40., już te duże miasta europejskie, a Śląsk tutaj pruski o XIX wieku, no był bardzo dobrze zagospodarowany, więc też te pierwsze linie kolejowe tutaj powstają i mamy już 1842 rok, kiedy między Wrocławiem a Oławą powstaje linia, a lokalnie tutaj do Dzierżoniowa w środek Sudetów to jest 1855 rok, więc też mamy tutaj też rocznicę akurat w środkowej części.
Kolejowe plany, bo o tym mówimy. Mówimy o XIX wieku, tak. Jasne.
No i ta sieć linii kolejowych się rozrastała. Z czasem tutaj w państwie pruskim trochę zliberalizowano takie dość restrykcyjne przepisy dotyczące budowy linii i prywatne firmy mogły budować, prawda? No i tak też się właśnie działo tutaj lokalnie, ale to nie jest specyfika tylko Gór Sowich, ale także i całych Sudetów, więc te linie kolejowe raz, że gdzieś docierały w coraz to głębsze zakątki właśnie górskie, ale też łączyło środki przemysłowe, bo trzeba pamiętać, że na początku no, ta kolej to właśnie pod kątem transportu towarów, tak? Ale to wywozu węgla, to gdzieś transportu jakichś produktów.
No tak, dlatego Nowa Ruda, Wałbrzych, przemysł włókienniczy, prawda, mówię o Dzierżoniowie, Bielawie, Pieszycach i tak dalej.
Tak.
Także to było biznesowe uzasadnienie.
Tak, biznesowe przede wszystkim i tak między innymi powstaje lokalna kolej Sowiogórska, która jest finansowana przez firmy właśnie z jednej strony noworudzkie, a więc te, które kopalnie wydobywały węgiel, które miały gdzie ten węgiel na masową skalę wywozić. No bo wcześniej trzeba było wozami na przełęcz i to wiadomo, to nie było takiego, więc węgiel z jednej strony, a z drugiej strony produkty właśnie jakieś na tamtą stronę przemysłu naszego tutaj.
Ale jakby nie uzasadniać istoty kolei, bo ona zaczęła jeździć 200 lat temu i dzisiaj widzimy, przesuwamy się o 200 lat i widzimy, jak kolej jest istotna w tych krajach nawet super wysoko rozwiniętych, nie wiem, Japonia, Chiny. Kolej po prostu jest bardzo istotnym elementem transportu, mimo tego, że ktoś powiedział, że no przecież samoloty i jakieś inne samochody, prawda, tiry, autostrady, to jednak ta kolej jakby trochę wraca do tej idei, że ona jest najlepsza.
No tak, dokładnie, bo to jest szybki, masowy tak naprawdę transport. Okej, może nie dojedziemy z punktu A, z adresu pod adres.
No tak, no nie dojedziemy, wiadomo, do tego są też jakieś inne formy komunikacji, ale jednak daje to ogrom możliwości.
Nie dojedziemy.
Jak jeszcze mamy ileś możliwości, w sensie, że to możemy i samochód, i możemy autobusem, i busem, i pociągiem, i wspomnianym już wcześniej samolotem, no to wtedy wiemy, że to jest, no to tylko pomaga w rozwoju. Trochę powiedziałeś o tym rozwoju przemysłowym, bo dlatego powstała kolej, prawda, żeby wspierać przemysł.
Dokładnie, dokładnie tak.
Potem to spowodowało, że zaczęliśmy jako ludzie się też przemieszczać. Ta turystyka, o której mówiliśmy 2 podcasty temu, miała też, no, ta kolej miała ogromny wpływ na to, że ta turystyka w ogóle zaczęła funkcjonować, tak?
Tak, dokładnie, no bo wtedy te góry były bardziej dostępne ludziom i są gdzieś jakieś dane, oczywiście tutaj wszystko można gdzieś wyczytać, ale druga dekada, początek drugiej dekady XX wieku, czyli gdzieś tam 1912 czy 13 rok, jak już ta linia kolejowa lokalnie, to jest Sowiogórska, przez Srebrną Górę przechodziła na drugą stronę do Woliborza, to 900 tysięcy biletów było sprzedane w skali jednego roku. Także to świadczy o skali.
No to dzisiaj byłoby niewiarygodne, prawda?
Oczywiście ktoś jechał, nie wiem. No więc właśnie, prawda? Więc to świadczy o tym, jak była popularna.
No i także nie tylko właśnie kwestie przemysłu, a chociażby linia kolejowa, która w latach 80. XIX wieku była budowana od strony Kłodzka, Nowej Rudy do Wałbrzycha, na tyle była popularna, że trzeba było drugą równoległą nitkę torów zbudować, czyli wykuć tunele, pobudować wiadukty i to się zadziało, bo to na tyle było popularne. Zresztą tutaj od strony, nazwijmy to śląskiej, czyli dzierżoniowskiej, świdnickiej, dokładnie to samo, bo trzeba było dodatkowo tor zbudować, bo takie te linie miały obciążenie, obłożenie.
I oby to obłożenie było coraz większe, bo tych możliwości jest coraz więcej. Coś jeszcze chciałeś dodać w tym elemencie takim lokalnym, historycznym?
Ciekawostkowym to, że tunele kolejowe o mało co by nie powstały, to może właśnie to niezbyt dobre słowo. Plany były pod Przełęczą Jugowską, proszę Państwa, 6 km tunel. No pewnie wyszło za dużo, by to kosztowało. Drugi projekt, który zakładał przejście na drugą stronę linią kolejową, to pod Przełęczą Woliborską. Tam też miał być tunel.
No rozumiem, dzisiaj mówimy, to tam są drogi po prostu samochodowe, ale faktycznie przyznam, że o tym nie wiedziałem, nie brałem tego.
Ale być może te koszty przeraziły. Przy projektowaniu czy przy szacowaniu kosztów okazało się, że łatwiej pewnie będzie naziemną linię kolejową i pobudować trochę dalej, czyli przez Srebrną Górę, czyli nie bezpośrednio Dzierżoniów Nowa Ruda najkrótszą linią, tunelem, tylko w kółko.
Ale to byłoby, myślę, że dla takich noworuczan, no to jest świetne rozwiązanie, prawda? 6 kilometrów i jesteśmy w Bielawie czy Dzierżoniowie, no bo zależy od której strony mówimy, czy o Woliborskiej, czy Jugowskiej.
Dokładnie. Ale jaka atrakcja, 6-kilometrowy tunel, gdzie do tej pory to, co udało się zbudować tutaj Niemcom w skali Sudetów, a te linie kolejowe wszędzie docierały, to mamy w okolicach Wałbrzycha tunel pod Wołowcem Górą, który ma kilometr 602 czy 3 metry.
Nie, to niesamowite. Tak.
Najdłuższy tunel kolejowy w Polsce.
Nawet wtedy staliśmy z maszynistą i robiliśmy nam jakieś zdjęcia wtedy, jak jechaliśmy tym tunelem, czy wielki, wysoki wiadukt w Ludwikowicach.
A tak.
No to jest po prostu bardzo atrakcyjna ta linia, mówię Kłodzko-Wałbrzych, czy Wałbrzych-Kłodzko, jak to woli. To taka bardzo atrakcyjna linia kolejowa, po prostu, żeby się turystycznie przejechać i pooglądać widoki. To jest...
Nie będziemy obiektywni, jedna z najpiękniejszych w Polsce.
Nie, my jesteśmy obiektywni, najpiękniejszy w Polsce.
Obiektywni. Tak.
Taki jest nasz obiektywizm. Słuchaj, no i po II wojnie światowej kolej była oczywiście nadal popularna, ale ten regres jednak od lat 70. i potem te zmiany ustrojowe i tak do 2000 lat, no z tą koleją było średnio.
Różnie. Średnio było. Lata 70. to to, że już wchodziła komunikacja kołowa, czyli PKS-y, prawda? No tutaj już można było od przystanku do przystanku dojechać. No później wiadomo, lata 80. to ogólny kryzys, ale te 90. lata przyniosły już regres totalny, no bo właściwie te auta były dostępne już praktycznie dla każdego. No i te linie likwidowano, zamykano. Wracając jeszcze na lokalne tutaj środkowo-sudeckie czy sowigórskie podwórko, no to ta kolej sowigórska, o której tak dużo mówiliśmy, to już lata 70., kiedy ją zamykano. Tak więc ostatnie połączenie gdzieś tam 1978 rok. Wcześniej przez Pieszyce zamknięto ten odcinek, a później no, ostatni pociąg ze Srebrnej Góry do Dzierżoniowa właśnie pod tą datą.
No niestety takim najgorszym okresem to był okolice 2000 roku. To już i te kolejne, wtedy był jeden przewoźnik jeszcze. I już nie jeździły, nie było punktualności, to po powodzi wszystko się rozregulowało.
Ja nawet ostatnio znalazłem zdjęcie dworca kolejowego w Dzierżoniowie i po prostu ciary mi przeszły po plecach, a tam mieszkam w okolicy i dzisiaj to jest po prostu jedno z piękniejszych miejsc w Dzierżoniowie.
Straszne. No. Dokładnie.
Nie każdemu tam ta wizualizacja tam się podoba,
Ale piękny neon. Neon.
ale wygląda to po prostu i park i tak dalej. Estetyka jest no, nieporównywalna z tymi latami, o których teraz wspomniałeś. No ale tu mówimy o takich minusach, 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 ale zaczęło się to zmieniać. Po tych latach 2000 no i inaczej wyglądają dworce, inaczej wyglądają już pociągi, one są po prostu estetyczne.
Tak, bardzo dużo. Nowoczesne, ekologiczne, ekonomiczne.
A najważniejsze, że one, uwaga, są.
I są punktualne. Oczywiście zdarzy się jakaś historia, ale naprawdę w porównaniu do tego, co było dwadzieścia kilka lat temu, tak.
No ale to tak, że spóźnienie było normą, a nie, to dzisiaj jest trochę odwrotnie i bardzo dobrze.
No, zdarzy się wypadek jakiś gdzieś na trasie, to tak, czy...
To na to już nie ma wpływ kolej, jak jest wypadek, ale nastąpił naprawdę rozkwit i rozwój i widzimy to teraz, trochę się do tego przyzwyczailiśmy i oczekujemy więcej, ale wreszcie można, nie wiem, z Bielawy dojechać do Wrocławia, uwaga, bezpośrednio, pociągiem, czego nie, tak dawno nie było, prawda?
Tak.
I też jeszcze były takie dyskusje, po co przecież tutaj komunikacja, można tam autobusem i tak dalej. To powiedz to teraz tym, którzy tymi pociągami jeżdżą, że może zlikwidujmy. No to raczej nie będzie miła reakcja, bo te pociągi po prostu jeżdżą i mają klientów, pasażerów.
Tak, dokładnie, ale tu u podstaw leży chyba, to są ludzie, którzy dostrzegli w kolei, uwierzyli w to i mimo właśnie tam gdzieś głosów jakichś, które mówią, że po co, że to przestarzała kolej, to tam w ogóle przestarzały środek komunikacji, uwierzyli w to. Organizacyjnie wszystko przygotowali, bo to kwestia pozyskania środków. Mamy fundusze z Unii Europejskiej, zabezpieczyli te środki, po prostu sprawnie działających, ale po drugiej stronie lokalnych pasjonatów, którzy wskazywali, że tak, wróćmy to, zróbmy to, niech ta kolej wraca po tych 20-30 latach. No i myślę, że tu trzeba wymienić kilka osób.
Znaczy tutaj nawet miałem rozmowy jeszcze przed wyborami, więc one były tam takie no, polityczne. Dzisiaj już mówiąc jakieś nazwiska, już tej polityki takiej nie ma. Czy Hałaczkiewicz, czy Wild. Tutaj pozdrawiamy, bo to są ludzie, którzy inicjowali jednak to, żeby ta kolej się rozwijała i nie mówimy tutaj tylko o planach, tylko mówimy o tych rzeczach, które zostały zrealizowane i te rzeczy są realizowane.
Tak, dokładnie. To trzeba tutaj stwierdzić, no, ludzie z wizją, ale też i z przełożeniem na realne działanie, bo oczywiście pomysłów każdy z nas ma wiele.
Tak. I have vision television. Wiesz, to wizja to nie zawsze realizacja niestety, ale w tym wypadku wiele rzeczy zostało zrealizowanych i tutaj warto wspomnieć i myślę, że mówimy o tej do Zagórza, tak?
Tak.
Dobrze mówię? To ty dokładnie wiesz, jak ta linia jest poprowadzona.
Tak.
Też ludzie, było dużo głosów krytycznych, po co i w ogóle.
Że koszty, prawda, bo to też są później przedłużenie do Jedliny.
Znaczy, no to, że koszty to są, no koszty są oczywiste.
Ale udało się to zrealizować, prawda? No to jest naprawdę niewiarygodne i w kwestiach turystyki i takiego zwyczajnego po prostu dojeżdżania do szkół, do pracy, tak?
Dokładnie tak. No, linia historycznie jest z początku XX wieku. Tam ostatnie kursy były z końcem lat 80. XX wieku, jako mały chłopiec pamiętam, bo tam na wycieczki do Zagórza tam się jeździło. I ona stała odłogiem tak naprawdę. A linia wymagająca, bo w terenie, gdzie jest wiele obiektów inżynieryjnych, typu mosty, wiadukty, żeby to wszystko wyremontować, to naprawdę trzeba było się nastarać, środki finansowe.
No to nie są tory przez las w Wielkopolsce na przykład, tak?
To nie są tory tak, w Wielkopolsce, które, wiecie, jak już wspominamy Wielkopolskę, bo też miałem doświadczenie z tym regionem, jakoś jest tak troszkę, troszkę do tyłu. Mimo że ten łatwiejszy gdzieś tam, to jednak infrastrukturalnie, jeśli chodzi o drogi, koleje, też ma ładne rejony, to są gdzieś tam, gdzieś do tyłu.
W Chorwacji, gdzie jest mnóstwo gór i skał, udało się zrealizować autostradę w takim terenie, że naprawdę nie wiem, czy można sobie coś gorzej wyobrazić, czy trudniejszy teren do wyobrażenia, jednak udało się to zrealizować, więc nasze góry nie są tak wymagające jak te w Chorwacji, i więc jest jednak jakaś podstawa infrastruktury, bo to już nie jest budowanie od zera, pamiętajmy o tym.
No właśnie. Tak.
No ale to, no nie zabierajmy komuś tej przyjemności, jeżeli udało się to zrealizować, to po prostu dobrze, że udało się zrealizować.
Tak. I zapraszamy na Dolny Śląsk, żeby podpatrywać, jak to jest tu robione, naprawdę. Czy z Wielkopolski, czy gdzieś z innych rejonów Polski, bo naprawdę no, podróżujemy po Polsce i widać ten rozwój.
Fan klubu w Wielkopolsce już nie będziemy mieli, powiem ci.
Nie. Ale dobrym...
<laughs> Nie, żartuję oczywiście, tu zapraszamy jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Ja zresztą te rejestracje poznańskie czy w Karkonoszach, czy w naszym regionie Gór Sowich, czy ziemi kłodzkiej widzę bardzo dużo i przyjeżdżajcie, oglądajcie i zachęcajcie do tego, żebyście wreszcie mieli wyremontowany ten rynek w Poznaniu, bo już jest okej, tak?
Już jest, tak, jest okej.
Już, no bo no, ten remont bardzo się przedłużał, ale to jakby temat na inną rozmowę. No i ostatni wątek, który chciałem z tobą poruszyć, bo powiedziałeś o tej Zagórzu, Jedlinie. Dojeżdżamy już pociągiem z Wrocławia do Dzierżoniowa, dojeżdżamy nawet do Bielawy i jest szansa, że dojedziemy dalej.
Do Bielawy. Tak, i to są realne prace, które są wykonywane w tej chwili na linii kolejowej, która będzie miała przystanek tuż przy Jeziorze Bielawskim, później kawałek dalej kolejna stacja w okolicach Nowobielawskiej, tak jak była w czasach niemieckich. I już jest ogłoszony przetarg, który, jeśli wszystko dobrze pójdzie, a firmy są tu już doświadczone na Dolnym Śląsku, które jako wykonawcy wykonują tę pracę sprawnie, no to jak dobrze wyliczyłem, mogę się tutaj pomylić, ale 2016 czy 2017 rok będziemy do Srebrnej Góry pociągiem jechać.
Znaczy 27, pamiętaj, jesteś tak stary, że już dziesiątki lat ci się mylą.
20, przepraszam. <laughs>
Ja też. Jak myślę, że coś było 2 lata temu, to się okazało, że to było 4 lata temu.
Tak, oczywiście.
Ale wiem oczywiście.
No ale takie 2-3 lata i będziemy dojeżdżać, jeśli nie będzie jakichś tam obsłówek, jakichś wirusów, bo wiadomo. Także 2-3 lata, no ja próbowałem to gdzieś wyliczyć, ta procedura przetargowa, ile będzie miał wykonawca czasu i tak dalej. No powiedzmy 2027, jesień chyba, jak dobrze policzyłem, ale to wszystko już jest rozpisane w przetargu.
Już się umawiamy na te pierwsze dni, żeby tam się przejechać.
To na przejazd do... Tak.
No nie może być inaczej, bo ja też nie mogę z takich podróży się doczekać, bo to będzie wydarzenie historyczne na pewno. I wielka przyjemność. I to, że możemy wsiąść we Wrocławiu i po prostu dojechać sobie w nasze góry Sowie, a nawet do tej właśnie wspomnianej Srebrnej Góry. Także to fajny plan, fajna historia i myślę, że jak będziemy prowadzić te podcasty, to może wreszcie będzie podcast z osobami, które pojadą tym, nie wiem, pierwszym pociągiem czy pierwszym kursem do Srebrnej Góry, żeby opisali czy opowiadali, jakie były ich wrażenia. A może to będą nasze wrażenia
Albo nasze wrażenie, albo opowieści tego, co widać za okien takiego kursu, takiego przejazdu, bo świetna inicjatywa jest w tej chwili Dolnoślążacy, ale myślę, że nie tylko kojarzą postać Joanny Lamparskiej, autorki wielu książek, która właśnie pociągami zabiera, zaprasza ludzi, znaczy ona jako osoba rozpoznawalna, są tłumy ludzi, którzy z nią jadą, ona opowiada w pociągu, czyli to jest coś nawiązanie do tego, co myśmy robili.
artykułów National Geographic i tak dalej. Ale właśnie, ale tą możliwość nie daje, tej możliwości nie daje samochód, prawda?
No tak.
Może już trochę autokar, ale pociąg ma jednak taką duszę, to jest jakby esencja podróży, prawda?
Dokładnie.
W piosenkach od wsiąść do pociągu byle jakiego, pociąg to jest taka esencja podróży. Tak to we mnie gdzieś tam tkwi, w tobie to już nawet nie mówię, bo ty jesteś w ogóle trochę takim wariatem kolejowym, więc nawet jak do Poznania jedziesz, to nie wsiadasz w samochód, tylko wsiadasz w pociąg i
Proszę Państwa, 4:30 z Bielawy, jestem w okolicach 8:50, 8:30 w Poznaniu. 4:30 wyjazd z Bielawy.
mniej więcej w takim samym czasie może byłbyś samochodem, ale w tym czasie nie mógłbyś ani poczytać, ani do kogoś sobie spokojnie zadzwonić, ani popracować, no bo jak robić to jadąc samochodem?
Tak. Czy pouśmiechać się do współpasażerów.
A no to na pewno, zwłaszcza w twoim przypadku on zawsze wszystkich zaczepia, zwłaszcza ładne dziewczyny. Także uważajcie na Śnieżka. A co uważajcie na Śnieżka? Rozmawiajcie ze Śnieżkiem. Ma fajne historie do opowiedzenia, czego dowodem są nasze podcasty. Nie mamy wymyślonego czwartego naszego podcastu tematycznego, ale ja już czuję, że tych tematów to nam nie zabraknie i o kolejnym spotkaniu na pewno będziemy informować. Tomasz Śnieżek, teraz bielawianin, jak się okazało. Ale dobra, mieszka w powiecie dzierżoniowskim. Mówił mi, że żartuję teraz oczywiście, mówi, że najpiękniejszy widok z Bielawy to na Dzierżoniów. <laughs> Nie, tak.
Na Wielką Sowę, na Kalenicę.
Wiedziałem, że to powiesz, także chciałem tylko się zabawić w te dowcipy. Najładniejszy widok z Gdyni to na Gdańsk, najładniejszy widok z Sosnowca to na Katowice, najładniejszy widok z Bielawy to na Dzierżoniów. A pewnie niektórzy powiedzą dokładnie odwrotnie, że najładniejszy widok z Dzierżoniowa to jest na Bielawę, prawda? I naprawdę jest ładny. A jestem dzierżoniowianinem od urodzenia.
I również też liczy się urodzenie, zamieszkanie, urodzenie.
Śnieżek też. Śnieżek. Liczy się urodzenie. No to poreklamowaliśmy Dzierżoniów, trochę Bielawę, a na pewno Góry Sowie, na pewno nasz region Dolnego Śląska, bo to jest cel naszych dyskusji. Przyjeżdżajcie i przyjeżdżajcie koleją, ale w ogóle przyjeżdżajcie, chodźcie po górach, oglądajcie Dolny Śląsk, bo mieszkamy naprawdę w wyjątkowym miejscu na mapie świata. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Tomku, dziękuję Państwu.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl.